Gdy wieczorem w pracy zostają pojedyncze osoby, zamiast oświetlać całe pomieszczenie, warto skorzystać z indywidualnych lampek na biurku. Jeśli poszczególne oprawy oświetleniowe są sterowane przez osobne włączniki, wyłączcie oświetlenie w strefach, gdzie nikt nie przebywa. Aby ułatwić wyrobienie sobie nawyku wyłączania niepotrzebnego oświetlenia, warto oznaczać włączniki światła w często używanych pomieszczeniach za pomocą specjalnych etykiet. Warto wyznaczać także w pracy osobę, która trzy razy dziennie wykona obchód budynku i sprawdzi, czy nie ma niepotrzebnie włączonych odbiorników energii. Zimą, kiedy na dworze już się ściemni, warto zasłonić okna żaluzjami. W ten sposób ograniczane są straty ciepła z budynku. Ustal z innymi pracownikami firmy, że ostatnia osoba opuszczająca miejsce pracy upewni się, że wszystkie urządzenia i oświetlenie zostały wyłączone. Tam, gdzie jest to technicznie możliwe, na noc, weekendy i dni świąteczne, parametry ogrzewania powinny być obniżane, a klimatyzacja powinna być wyłączana bądź ograniczana do niezbędnego minimum. Nie powinno się zasłaniać grzejników. Z kolei zawory termostatyczne nie powinny być wystawione ani na działanie promieniowania słonecznego, ani przeciągów powietrza. Należy także dbać o czystość powierzchni grzejnika, która odpowiada za wymianę ciepła z otoczeniem. Jeśli jest Ci za zimno, zanim ustawisz temperaturę w pomieszczeniu na wyższą, załóż coś ciepłego na siebie, na przykład sweter. Być może to wystarczy Ci do zapewnienia sobie komfortu cieplnego bez jednoczesnego zwiększania zużycia energii na ogrzewanie. Zwiększenie temperatury w pomieszczeniu o jeden stopień potrafi podnieść koszty ogrzewania o osiem procent.